Aplikacja Dobroteka, zadbaj o szczęście. Dzień dwudziesty trzeci. Rodzice nie mogą dać swoim dzieciom niczego cenniejszego niż korzenie i skrzydła. Hodding Carter. Bycie wdzięcznym wobec rodziców to nie tylko cnota, ale także cenny element budowania silnych więzi rodzinnych. Rodzice odgrywają kluczową rolę w naszym życiu, a wdzięczność wobec nich może przynieść liczne korzyści. Warto być wdzięcznym za ich poświęcenie oraz trud włożony w nasze wychowanie. Rodzice są naszymi pierwszymi przyjaciółmi, którzy często służą radą, otuchą i wsparciem emocjonalnym. Ich miłość jest fundamentem, na którym budujemy nasze relacje z innymi ludźmi. To od nich w dużej mierze zależy nasze szczęście. Za jakie konkretne dobro jesteś wdzięczny swoim rodzicom? Wymień pięć dobrych rzeczy, które od nich otrzymałeś. Dobroteka, pobierz już dziś.